I tak prosto z marszu rozpoczynamy w studiu Radia na Góralską Nutę. Z nami dzisiaj jest
Sylwester Skóra. Przedstawiłem się z imienia i nazwiska.
Sylwester, witam serdecznie w studiu Radia na Góralską Nutę. A jest mi niezmiernie miło, że znalazłeś chwilę czasu na to, żeby tutaj porozmawiać z naszymi słuchaczami, z naszymi widzami studia Radia na Góralską Nutę. A znana postać w środowisku polonijnym, niezmiernie znana, wieloletnia. Pokrótce, Sylwek, bo ponieważ nowa generacja rośnie, nie wszyscy już pamiętają, ale tak zarys twojego życia w Ameryce.
Właśnie, to ciekawe pytanie. Miło jest y, y, powspominać, nawet y, mając na uwadze i własne wspomnienia, przeżycia, do których się chętnie wraca, jeżeli są miłe i pozwalają zachować fajne wspomnienia. Do Ameryki, dokładniej do Chicago, przyleciałem w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, powiem w całości, bo to w ubiegłym wieku. Na pewno wielu słuchaczy przyleciało wcześniej, wielu później. Każdy tu miał swój początek, swoją drogę na ziemi amerykańskiej. Wielu z nas wróciło, wielu z nas jest tutaj kolejne lata. Ja spędziłem tu ponad trzydzieści trzy lata od przylotu. W tym czasie miałem radość, przyjemność, jak wiesz, Wojtku, przez prawie dwadzieścia osiem lat prowadzić codzienny program radiowy z naszej stacji, częstotliwość czternaście dziewięćdziesiąt A M. Program o nas dla nas, popołudniami od poniedziałku do piątku. Było pięknie, jest co wspominać, jest, myślę, to większa połowa mojego zawodowego życia. I przy tej okazji, Wojtku, dziękuję za zaproszenie i za możliwość takiego poczucia się w konwencji Przeżyjmy to jeszcze raz.
Pięknie. Sylwku, skąd z Polski jesteś?
E, Góral nizinny. To ci, którzy trochę interesują się geografią, to na pewno będą wiedzieli, że No powiedzmy, to nie są Sudety, bo to są góry wysokie, Tatry to na pewno. Są to najstarsze podobno góry, czyli Góry Świętokrzyskie. Jestem z Kielc, Kielczanin, ziemia świętokrzyska.
osiemdziesiąty siódmy rok, ten sam rok, kiedy ja opuszczałem Polskę, co prawda <clears throat> nie wylądowałem w Chicago, miałem wylądować w Chicago, ale dojazd do Ameryki zajął mi pięć lat. Po pięciu latach dopiero y, y, przyjechałem do Ameryki, te pięć lat spędziłem w Niemczech, y, taka była kolej losu. Powiedz mi, jak rozpoczęła się twoja historia z radiem? Czy radio to już była twoja pasja w Polsce? Czym zajmowałeś się w Polsce?
No właśnie, z radiem miałem kontakt w czasie pobytu w Polsce. Do, dopowiem kilka zdań na temat, na temat tego epizodu później, ale powiem, że w Polsce zaraz po skończeniu studiów udało mi się ukończyć handel zagraniczny na dawnej szkole, czy w dawnej Szkole Głównej Planowania i Statystyki. Teraz te, ta uczelnia w Warszawie zmieniła nazwę na Szkoła Główna Handlowa. Po studiach, to bardzo mile wspominam, rozpocząłem pracę w Eksbudzie Kielce. To taka duża firma budowlana, która najpierw była przedsiębiorstwem budowlanym wysyłającym pracowników na budowy eksportowe, potem była przedsiębiorstwem handlu zagranicznego, potem podwykonawcą Budimexu, a potem już samodzielną centralą handlu zagranicznego, która świadczyła usługi budowlane na całym świecie. Ja miałem przyjemność jako pracownik tej firmy, spędziłem tam pięknych osiem ponad lat. Byłem i w Libii na kontrakcie prawie dwuletnim, i w Iraku, wyjeżdżałem na częste delegacje, zajmowałem się transportem międzynarodowym, spedycją generalnie w ramach importu wszystkich potrzebnych materiałów na kolejne budowy realizowane przez Eksbud Kielce. To y, naprawdę, naprawdę ciekawy epizod mojego życia, który dzięki temu, co tutaj przede mną stoi, y, niejako zaczyna się powtarzać. Po prawie dwudziestu ośmiu latach spędzonych przed polonijnym mikrofonem wróciłem do wyucz- wyuczonego i prawie przez dziewięć lat wykonywanego jeszcze w Polsce zawodu, czyli handlowca, handel zagraniczny.
No, Sylwku, zanim zaczniemy o tym mówić, pozwólmy, że troszeczkę przegramy Janosikowo tutaj. Jak ma to takie ładne wprowadzenie góralskie, zbójeckie.
Co prawda ja chciałbym jeszcze ciebie zapytać troszeczkę więcej na temat twojego życia radiowego, bo to przecież to też jest a, duża część. Dlaczego przestałeś być radiowcem w Chicago?
To kolejne ciekawe pytanie. Wojtku, jestem przekonany, że te pytania na pewno nie były układane, bo nasza przemiła rozmowa jest spotkaniem dwóch przyjaciół po paru latach. Widywaliśmy się przez dziesięciolecia bardzo często w różnych miejscach i prywatnie, i biznesowo, i w studiu radiowym. Dlatego znamy się bardzo dobrze nawzajem i zawsze ta relacja była sympatyczna. A dlaczego wy, wy, wróciłem do Polski? No, należy się przyznać, że jak ktoś prowadzi dwadzieścia osiem lat radio, zaczyna nie w high school, tylko w wieku już dojrzałym, no to oznacza to, że zbliża się powoli do wieku emerytalnego i ja do tego wieku się zbliżyłem, a do tego, żeby program radiowy no, lekko zawiesić, ten mikrofon przysłowiowy powiesić na takim haku, to zadecydował fakt, że mój syn, tu urodzony, Piotr Skóra, zdecydował się studiować medycynę w Polsce. Potrzebował pomocy, wsparcia w kolejnych latach studiów, potem przy podejmowaniu pracy na stażu, teraz już jest od kilku lat na specjalizacji. Cała moja rodzina z synem, o którym powiedziałem, na czele, jest w Polsce. I tak szkoda było tego czasu tutaj tak no, marnować, nie mając bliskiego kontaktu z najbliższymi. W Polsce też mieszkał wtedy, kiedy zdecydowałem się wrócić, mieszka nadal, cieszy się dzięki Bogu dobrym zdrowiem mój ojciec, który był też częścią programu O nas, dla nas, który prowadziłem, promował muzykę nie góralską niestety, ale ludową z naszego świętokrzyskiego regionu. Też dzięki tym paru y, y, sezonom spędzonym w Polsce miałem okazję z najbliższą rodziną, synem, ojcem y, spędzić przepiękne chwile. Y, nie żałuję tej decyzji. Zawsze jest coś za coś. Zawsze te wybory y, są trudne, niełatwe, ale z perspektywy lat mogę powiedzieć, że nie tylko w aspekcie takim rodzinnym, prywatnym jestem bardzo zadowolony z tej decyzji, ale Polska się tak zmieniła na przestrzeni tych ostatnich kilkunastu lat. Polska wygląda inaczej. Piękne autostrady, piękne domy, Można w zasadzie kupić wszystko. Może nieco ludzie jeszcze nie są tak serdeczni, otwarci. Jeszcze tutaj musimy może parę lat poczekać, abyśmy tam, w tamtym otoczeniu czuli się tak, jakbyśmy chcieli. Chyba troszeczkę ta nasza mentalność zmienia się wolniej niż nasza rzeczywistość, która nas, która nas otacza. Ale wszystko jest piękne, Polska jest piękna i to mnie cieszy najbardziej i wypełnia radością moje serce.
Hm. Więc jesteś jednym z przykładów ludzi, którzy wrócili do Polski. I mieszkasz w Kielcach?
Tak mogę powiedzieć. Mieszkam, żona pochodzi z okolic Poznania, tam mieszkamy sześćdziesiąt kilometrów pod Poznaniem, w takiej malowniczej miejscowości Rakoniewice. Tam przez ponad trzy...
Czy nie było bitwy?
Mogę się domyślać, że chciałbyś to skojarzyć z miejscowością, która nazywa się Szczekociny. To jest taka bitwa, która została stoczona w czasie kampanii kościuszkowskiej, w czasie powstania kościuszkowskiego, a Rakoniewice też słyną chociażby z tego, że jest jedno z nielicznych w Polsce muzeumów pożarnictwa.
Okej.
Bardzo ciekawa miejscowość.
Coś ta nazwa mi właśnie coś mówi.
Tak, tak.
No to Sylwku, w takim razie, jak, jak wy, co, co robisz w Polsce?
Właśnie, w Polsce, w Polsce, co robiłem przez te kilka ostatnich lat? Cieszyłem się rodziną, cieszyłem się polskim krajobrazem. I jeżeli to może zainteresować naszych słuchaczy, to spędzałem dużo czasu w lesie pod Kielcami, gdzie mam swoją działkę leśną, zagospodarowaną z mediami. Mam nie tyle wóz drzymały, który stał blisko Rakoniewic, ale mam swój taki, e, to się nazywa kamper, czy takie e, dom, e, dom taki na, na kółkach, który się, e, którym można się przemieszczać samochodem. I to mnie cieszy. To jest moja taka e, odskocznia od e, lat spędzonych w dużym e, Chicago.
Powiedz mi, a, ale program radiowy, myślałeś coś o programie radiowym w Polsce, czy nie?
O, w Polsce zdarzało mi się e, przy różnych okazjach występować w polonijnych, w, w, w lokalnych programach radiowych, w Radiu Kielce, w Radiu e, Poznań, najczęściej w Radiu Kielce. Tam miałem kontakty już z lat, kiedy tu byłem jeszcze aktywny w polonijnym eterze. To ciągnie, naprawdę to ciągnie, to jest taka, nie wiem, no, Tak jak przyzwyczajenie, czy to, co się robi, może być drugą naturą człowieka, to, to ta miłość do mikrofonu zostaje i ta chęć takiego mówienia jeszcze przy każdej okazji, żeby powiedzieć coś, co by trafiło do, jeśli nie do serc, to chociaż do uszu i się zatrzymało na chwilę. To są takie, myślę, motywacje, które towarzyszą nam, Wojtku, w naszej pracy. Że często myślimy o tym, jak trafić do tych serc, do tych dusz, do tych rozumów, jak przekonać do nie tyle swoich racji, to do, do swojego przekazu, jak dobrym słowem służyć swoim rodakom tu czy tam. To, to jest takie, myślę, małe powołanie, ale na pewno, na pewno każdy z dziennikarzy ma taką świadomość, no takiego może przesłania, takiego, takiej, takiej powinności, z której powinien się wywiązać, skoro mówi nie do siebie, do kogoś, do najbliższej osoby, tylko do setek tysięcy, a może nawet czasami dziesiątek tysięcy osób. Mówię o przekazie radiowym. Ty jesteś w rzeczywistości telewizyjnej również, to możemy mówić o wizach, ale to są takie lokalne radości, to jest szczególny rodzaj satysfakcji.
Ile lat już upłynęło, jak wyjechałeś do Polski?
Minęło, minęło jesienią ubiegłego roku trzy lata. W Polsce spędziłem nieco ponad trzy lata.
Trzy lata.
I co ciekawe, żeby ten wątek uzupełnić, dlaczego tu jestem. Ja tu przyjechałem w listopadzie ubiegłego roku.
Masz tu jeszcze jakieś mieszkanie, jakieś lokum? Jak to wygląda?
Nie, ja, ja tradycyjnie na bazie mienia przesiedlenia przeniosłem się trzy lata temu do Polski, ale że tutaj utrzymuję kontakty, mam znajomych, to dzięki uprzejmości bliskich znajomych y, mogę się tu zatrzymać na krótki pobyt.
Nie.
I tak miało być i w tym przypadku, kiedy przyleciałem po to, żeby przedłużyć prawo jazdy, pozałatwiać sprawy w banku, e, te rzeczy, które e, należa, e, musimy od czasu do czasu aktualizować i załatwiać. I byłem przygotowany na to, że wrócę do Polski po kilku miesiącach, bo przyjechałem tutaj też jako przedstawiciel handlowy firmy właśnie spod Poznania, która produkuje lustra Smart Mirrors, czyli lustra, w których możemy oglądać telewizję, słuchać radia, podłączyć się do internetu. To są, takie są lustra w Polsce i takie lustra są sprzedawane także w Stanach Zjednoczonych, te produkowane w Polsce.
Takie są lustra, takie są lustra w Polsce?
Na razie firma, o której mówię, sprzedaje je przez Amazon, a y, chciała to robić y, bezpośrednio. No i przyjechałem tu jako ich przedstawiciel, kończył się pobyt, mój krótki trzymiesięczny kontrakt z tą firmą. Chciałem już prawie że wracać, żona już była y, gotowa, y, żebyśmy wracali razem i spotkałem swojego przyjaciela, bliskiego, serdecznego znajomego od dziesięcioleci, Mariana Nowackiego, który akurat startował z tym projektem. Z tym projektem był na etapie zamykania wszystkich niezbędnych po, pozwoleń, żeby uzyskać e, akceptację na brand, nowy brand Two Flags, One Spirit.
Bardzo patriotyczna, idealna po pod fourth of July. Dość dobrze mi się powie. I wiesz, co jest ciekawego?
Absolutnie.
Patrząc na swoje, moje logo Radia na Góralską Nutę, to mamy podobne loga, wiesz? Tak jak tu na tej butelce.
Odwracam się. No jest to jakaś e, arty, artystyczna przeróbka tych dwóch flag, no, które są i na tutaj plakacie ilustrującym twój program radiowy, no i są też w formie artystycznej na tutaj butelce Two Flags, One Spirit.
Tak. Jaki zbieg okoliczności, nie?
I dokończę myśl. Marian Nowacki, który jest pomysłodawcą i właścicielem firmy General Pulaski, która sprowadza ten brand alkoholu za pośrednictwem firmy Cracovia, powiedział: Sylwek, no ja potrzebuję kogoś, kto by mi tutaj robił marketing, kto by mi pomógł w takich promocyjnych działaniach. Chciałbym, żebyś mi pomógł. Cofnął mnie z lotniska. Zmieniłem plany. Żona wróciła do Polski na kilka miesięcy, a ja zostałem i to była jedna z lepszych decyzji mojego życia.
Zostałeś, bo poczułeś się jak ryba w wodzie, ponieważ znasz nas, nas tutaj wszystkich przez tych szereg lat, przez te dekady. Wiedziałeś dokładnie, w co, gdzie uderzyć, w, do kogo zapukać. Świetnie. Ja też się cieszę, że mam cię dzisiaj tu w studiu. No i przy okazji, przy okazji, co prawda jestem fanem Gin and Tonic, no ale dzisiaj właśnie tą wódkę wypiłem z tonikiem. No i muszę wam powiedzieć, jak widzicie, no świetnie się czuję. <laughs>
Chcesz powiedzieć, że mam się dobrze, ale to może wynikać z tego, że wypiliśmy tylko po kilka łyków, a nie z tego, że czuję się świetnie, bo wódka smaczna i e, e, smakuje rzeczywiście wyjątkowo, bo to wódka, alkohol, napój organiczna, e, e, rzadko e, Robi się alkohol z dwóch zbóż, także to jest i pszenica, i żyto, kilkakrotnie destylowana, bez żadnych dodatków, organiczna. Dlatego warto ją polecać. Unikalny smak. Zresztą e, reklama radiowa, która jest już obecna w polonijnym eterze, będzie obecna także i w programie na Góralską Nutę, zachęca tymi słowami. E, nie ma domu polsko-amerykańskiego bez Two Flags od generała Pułaskiego.
Pięknie!
Two Flags! A generał Pułaski to firma, która ten brand sprowadza do Polski, jest jego właścicielem. Jak powiedziałem, za pośrednictwem naszego importera i dystrybutora w Chicago, firmy Cracovia.
Świetnie to zrobiliśmy, bo właściwie upiekliśmy dwie pieczeny na jednym ogniu. Przedsta- przypomnieliśmy sylwetkę naszego znanego polonijnego y, dziennikarza, działacza Sylwestra, Sylwestra Skóry i przy okazji mamy tutaj Two Flags, One Spirit, wodka, wódka generała y, Pułaskiego. No dość ciekawie my to pomontowali. Takiej, takiej, takiej sytuacji jeszcze nie miałem, ale skoro już tak się to stało, kontynuujmy dalej. Sylwku, dla przypomnienia, bardzo proszę, jaki charakter twój program radiowy miał? Miał? I jeszcze nazwę tutaj powtórzę, żeby wszyscy zapamiętali to.
Tak, to był program O nas dla nas, który wystartował w stacji wtedy W P N A czternaście dziewięćdziesiąt A M pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czyli prawie, prawie trzydzieści cztery lata temu, prawie, prawie.
Wow.
Jak pamiętam, był to na początku program słowno-muzyczny, trochę komentarzy, troszkę rozmów i przypominam sobie <clears throat> absolutnie program na żywo.
Rozumiem, że to był program na żywo, tak?
Ja jestem zwolennikiem programów na żywo.
No, to jest, to jest, to jest wielkie wyzwanie, ale to jest też piękna rzecz.
Na wielkie, wielkie wyzwanie, przyznaję, sam wiesz, że to prawda. I powiem, że przypomniałem sobie taki epizod. Pomagali mi w tym, aby ten program ewolu-, ewalu-, ewoluował w kierunku takiej e, formuły do-, dojrzalszej, bardziej profesjonalnej. E, Pomagali mi w tym słuchacze. Pamiętam po roku może emisji programu, obecności na antenie, zadzwonił życzliwy słuchacz i mówi: Panie Sylwestrze, proszę dodać wiadomości, bo to, bo to podniesie rangę programu, będzie więcej słuchany. Wszyscy są ciekawi, co dzieje się w Polsce, w Stanach Zjednoczonych. Proszę to zrobić. Wiadomości się pojawiły, zauważyłem, że to była dobra zmiana i e, Potem następowały kolejne. To, co pamiętam najbardziej, takie przełomowe wydarzenia, to rozpocząłem czytanie książek, czyli klasyki literatury polskiej przeważnie. I to jest moja duża satysfakcja i radość, że udało mi się przeczytać w programie radiowym na żywo, Wojtku, na żywo, Chłopów, e, trylogię e, Kraszewskiego kilka tytułów, e, Faraona, e, Nad Niemnem.
Niesamowite.
E, te książki były czytane dzień po dniu e, w formule kilkuminutowych odcinków. Wiem, że to słuchaczom się podobało i jeżeli e, mógłbym wrócić jeszcze do polonijnego eteru, nigdy nie mów nigdy, to to, to byłoby tym takim magnesem dla mnie.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Możliwość przeczytania jeszcze raz, może nawet tej samej, powiem, e, językiem, językiem szkolnym lektury. To jest taki powrót do przeszłości, taka podróż w czasie i to jest piękne przeżycie.
Pamię- ja pamiętam, ja pamiętam, bo to, bo to ludzie strasznie lubili, to, to, to wchłaniali.
Piękne przeżycie.
Zresztą też historyczny program pani Łucji Śliwy, e, Otwarty mikrofon, to są, to byliście, e, e, pani Zosia Borys, świętej pamięci.
Naturalnie.
Jesteście historią tego, tego miasta Chicago, jeżeli chodzi.
Taka była kolejność.
Ta kolej, kolej.
Sylwester Skóra, Zofia Borys, a potem otwarty mikrofon i Łucja e, Śliwa. Tak było.
Właściwie te, tydzień toczył się razem z wami.
Taka, taka była radiowa rzeczywistość przez lata.
Tydzień toczył się razem. Też nieodżałowana, tak, nieodżałowana pani Łucja Śliwa, też historia, też jakoś tak szybko z tego eteru to się wszystko oddaliło. Później tutaj sytuacja moja z Józkiem Bafią, a zda się już wtedy świętej pamięci Andrzej Gędłek po tym wszystkim. Sylwku, jedną rzecz muszę powiedzieć, ja bym to chciał nazwać dzisiejszą rozmowę jako pierwszy odcinek, bo skoro już tutaj będziesz, to i skoro musimy, <clears throat> musimy to jakoś tutaj, jak to się mówi, rozcieńczać dalej i potem już zamrożoną w siatach też próbować.
Upewniać się w pewnych kwestiach, że to co dobre, to dobre.
Exactly.
Co wyjątkowe, to wyjątkowe.
Usi- tak, no i uczcimy ten, tą, tak, pamięć tego generała Pułaskiego już uczcimy tą pamięć, prawda?
Co mi się zdaje, to się zdaje. Co prawdziwe, to prawdziwe. Warto.
Warto. W takim razie, w tym pierwszym wydaniu naszego odcinka dzisiaj spotkanie z Sylwestrem Skórą, nazwijmy to pierwszy odcinek, na zakończenie. Piękne słowa, pozdrowienia dla wszystkich słuchaczy Radia na Góralską, dla wszystkich widzów studia Radia na Góralską i końcowe słowo na temat dotyczący, bo przecież fourth of July się zbliża wielkimi krokami. No to w takim razie na zdrowie with the two flags of spirit vodka in Chicago. Sylwester Skóra, proszę Państwa, prosimy bardzo, Sylwester.
Wojtku, dziękuję jeszcze raz Tobie za zaproszenie do Twojego radiowego królestwa. Dziękuję za miłą, serdeczną rozmowę, za możliwość przeżycia jeszcze raz tych radiowych chwil.
które zawsze wszyscy chętnie wspominamy. Pięknie pozdrawiam e, słuchaczy programu Na Góralską Nutę i tych, którzy oglądają e, przekaz na wizji e, przygotowywany tak profesjonalnie przez Wojtka Dorulę. Kochani, mam nadzieję, że niektórzy z Was byli przez może nawet lata słuchaczami mojego programu. Ja to czuję, z tego się cieszę, za to dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Odwołuję się do naszych wspólnych wspomnień, do tych chwil, które przeżywaliśmy razem. Ja dzięki Wam najmilej, jak tylko jest możliwe, ten czas wspominam. Trzymajcie się zdrowo, kocham Was, dziękuję. Niech się wszystko układa.
I na zdrowie! I na zdrowie!
Na zdrowie! Najlepszego raz jeszcze. Two flags, one spirit. Polecamy!